Przyszedł mój czas na herbatkę. O. Widzicie, jaki ładny kubeczek z kotkiem? Kici, kici. Kici, kici, zobaczcie. Kici, kici. Oj, ale piękny, słodziachny. No. Już biorę czajnik, zalewam wodą. O, lejemy wodę. Uhu. Do kotka? Do kotka. I kotek się napije herbatki. O, no pewnie. A co? Haha. O. Tutaj w Niemczech herbaty są takie bardzo mocne. Z jednego woreczka śmiało by się napiło, yy, napiłyby się dwie osoby. Ale ja po prostu o, przytrzymam sobie jeszcze sekundę i wyjmuję woreczek. Mhm. Do tego plasterek cypitrynki, czyli cytrynki. I posłodzimy. Ja tak lubię herbatkę na y, słodko-kwaśno. O. I jeszcze troszeczkę. Ja tak lubię. O. I zamieszamy. No. Fajnie. Miłego dnia życzę wszystkim i do następnego. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie obejrzeć moje następne filmiki. Heute glücklich Leute. Co znaczy, tłumacząc, dzisiaj ludzie są szczęśliwi.